O godzinie pięć zero Hill zero mia Ero. sześć września dwa tysiące dwudziestego piątego. dziesięć ukraińskich dronów było pięćdziesiąt siedem sekund od uderzenia największego. Elektrownia jądrowa w Europie. To była cel tak wrażliwy, tak niebezpiecznie oddalony, granice, że Rosjanie, którzy ich strzegli, stali się zbyt pewni siebie, wierząc, że nikt nigdy się na to nie odważy. Wkrótce miało się okazać, że byli w katastrofalnym błędzie. To nie było salwa pocisków manewrujących. To był rój dronów K H S siedem, z których każdy waży zaledwie jeden przecinek pięć funtów i kosztował śmiesznie mało, bo czterysta dolarów. Przez kamerę głównego drona cel jest już widoczny. Centrum Szkoleniowo-Symulacyjne E D P. Na ekranie operatora migała mała ikona z kliniczną precyzją odległości do aktywny rdzeń reaktora dziewięćset osiemdziesiąt cztery stóp. I bądźmy krystalicznie jasna informacja o celu. Ukraina nie próbuje wywołać kryzysu. To jest nieskończenie mądrzejsze. Celują w mózg rośliny. pięćdziesiąt milionów dolarów. Centrum symulacyjne, gdzie rosyjskie inżynierowie uczą się, jak nie spowodować drugiego Czarnobyla. Zniszczenie go sparaliżuje zdolność Rosji, aby wykorzystać swój największy strategiczny majątek. To jest bardzo ryzykowne. Ruch z wysoką nagrodą. Gdybyś był planistą misji, czy zatwierdziłbyś ten cel, czy, czy też byś to rozważył? Niebezpieczne. dziewięć mil stąd w tajemnicy. Bunkier pod Orakowem. Ukraiński technik kieruje rojem za pomocą zniszczonego laptopa. Jego sygnał. pięć przecinek osiem osiem gigaherców. Transmisja z przeskokiem częstotliwości to duch w maszynie zmieniającej się tysiąc razy. Sekundę, aby uniknąć rosyjskiej wojny elektronicznej. Na jego mapie taktycznej Z N P to twierdza. Ogromna czerwona bańka. System Kasuka. cztery otula obszar sto osiemdziesiąt sześć mil wokół niego. Radar nagrobkowy S czterysta aktywnie przemierza niebo. Na papierze to miejsce wydaje się nie do zdobycia. Ta trzymiesięczna symfonia przemocy zaplanowana przez czterdzieści siedem Brygadę dronów nie zaczęło się w powietrzu, ale w mrocznych głębinach rzeki Dnepro. Jego celem było rozwiązanie. Jeden prosty, śmiertelny problem. Jak sobie z tym poradzić? Przeprowadź dziesięć małych dronów obok miliardowej lalki. Twierdza, odpowiedź, nie przelatujesz przez mur, pływasz pod nim. Operacja rozpoczęła się o godzinie cztery trzydzieści rano. Pod osłoną gęstej porannej mgły Aufi. Maricka cicho wyśliznął się z cywilny kuter rybacki i zniknął. Pod powierzchnią. Przez następne trzydzieści minut to był krokodyl w błotnistym miejscu. Rzeka o północy. Całkowicie niewidoczny. O cztery pięćdziesiąt pięć rano rozpoczęła się głośna część planu. Dwa zmodyfikowane Neptuny, rakiety z rykiem wystrzeliły w kierunku Zaparii. Ich celem nie była roślina, ale w pobliżu umieszczono wieloprowadnicową wyrzutnię rakietową B M trzydzieści Smurch. Do cywila to po prostu duża ciężarówka z rakietami. Dla tych dronów to gigantyczna strzelba, która może wypełnić powietrze odłamkami, niszcząc cały rój.
Tak więc przed głównym wydarzenie nawet się rozpoczęło. Ukraina to przejęła strzelbę ze stołu, podczas gdy Rosjanin siły lądowe starały się ustalić, dowiedzieć się, dlaczego ich wyrzutnia rakiet zniknęła. Druga część planu rozegrała się w okupowanym przez Rosję Enerodarze. Pięcioosobowy oddział ukraińskich operacji specjalnych, duchy drużyny, które żyły wśród wróg, przez tygodnie kontynuował atak. Ich zadaniem było radzenie sobie z ropą, ale skuteczne sieci antydronowe otaczające obiekt. Używając ręcznego zagłuszacza, stworzyli małą cichą przerwę. Byli włamywaczami w napadzie na bank, w którym wykorzystano najnowocześniejszą technologię. Dopiero wtedy gwiazda spektakl wkracza na scenę. O piątej zero rano w Serero, Auf, Maritka wynurzył się bezszelestnie. Wstępnie zbadana łatka odczytów wynosi zaledwie trzy przecinek jeden mil od zakładu. Wodoodporny właz. Sygnał otwarty i dziesięć dronów K H S siedem. Każdy uzbrojony w ładunek kumulacyjny o masie trzy przecinek trzy funta. Głowica bojowa wzbiła się w powietrze. Osiem z nich natychmiast spadł do stu trzydziestu stóp, znikając w bałaganie na ziemi. Ale dwa z nich były załadowane atrapami. Głowice bojowe zrobiły dokładnie odwrotny efekt. Wspinają się na wysokość pięćset stóp, stając się najbardziej oczywiste cele na niebie. To klasyczny przykład omdlenia bokserskiego. Spraw, by twój przeciwnik. Uważaj na zastrzyk, żeby nigdy go nie zobaczyli. Prawy sierpowy nadchodzi. Pułapka została zastawiona. Zewnętrzną warstwę stanowi S czterysta Triumph, system wart dwieście milionów dolarów, który może śledzić trzysta celów. Jego operator, widząc dwa błyski, pojawił się na ekranie, wykonał swoją pracę perfekcyjnie. Ale oto jego mały, brudny sekret. Zaprojektowano go do zestrzeliwania bombowców. Polecenie mu, aby namierzył drona o wadze jeden przecinek pięć funta jest jak rozłupywanie orzecha młotem kowalskim. To przesada w tym zadaniu. Następna warstwa to czysta elektroniczna siła. Kasuka cztery. Ten montowany na ciężarówce system pokrywa hałasem obszar sto osiemdziesiąt sześć mil w każdym kierunku. Ale drony K H S siedem wykorzystują sygnał z przeskokiem częstotliwości, który zmienia się tysiąc razy na sekundę. Do tego dochodzą oczy na niebie. Drony obserwacyjne Orlan dziesięć, które krążą bez końca. Ich kamery na podczerwień świetnie radzą sobie z wykrywaniem czołgów, ale o cztery trzydzieści rano nie widziały nic poza zimną wodą rzeki, całkowicie mijając cichy przepływ Maritki poniżej. O pięć jeden, gdy operator S czterysta śledzi dwa drony Wabiki, prawdziwym powodem powodzenia całego ataku jest szum wydobywający się z wnętrza siedmiu pozostałych napastników. Sercem K H S siedem jest układ Nvidia Jetson Nano A I dziewięćdziesiąt dziewięć R, taki sam, jaki można znaleźć w szkolnym projekcie robotycznym. Daje to dronowi dwie kluczowe zalety. Po pierwsze, uruchamia algorytm przeskoku częstotliwości. Podczas gdy Kasuka cztery zalewa teren potężną, brutalną ścianą zakłócającego hałasu, Jetson Nano wydaje radiu drona polecenie przeskoczenia na nową częstotliwość tysiąc razy na sekundę. Po drugie, zapewnia nawigację optyczną. Kasuka skutecznie zagłuszyła wszystkie sygnały G P S, ale dron się tym nie przejmuje. Jego kamera stale porównuje teren poniżej z mapą satelitarną zapisaną w jego małej pamięci. Nie nasłuchuje wskazówek z kosmosu. Odczytuje znaki drogowe. Ma oczy. Można zagłuszyć sygnał, ale nie można zagłuszyć krajobrazu. Ten mózg jest umieszczony w ciele zaprojektowanym z myślą o czystej wydajności. Rama wykonana jest z lekkiego jak piórko włókna węglowego, dzięki czemu całkowita masa drona bez głowicy bojowej wynosi nieco ponad półtora funta. Oznacza to, że wysokowydajny akumulator litowo-polimerowy nie jest marnowany na podnoszenie ciężkiego płatowca. Jego zadaniem jest zasilanie układu A I i wydłużenie zasięgu drona. To właśnie dzięki niemu A U F A Maricka mógł je rozmieszczać z odległości trzy metry, na jaką te maleńkie, specjalnie zaprojektowane drony bez trudu mogły sobie pozwolić. I w tym momencie fizyka wygłasza ostatnią upokarzającą puentę dla modelu czterysta. Niewielkie rozmiary drona i korpus z włókna węglowego zapewniają mu przekrój radarowy mniejszy niż wróbel. Komputery drona S czterysta są zaprogramowane tak, aby ignorować małe ptaki, bo gdyby tego nie robiły, strzelałyby pociskami wielkości miliona lalek w stada wróbli przez cały dzień. K H S siedem dosłownie ukrywa się w filtrze ignorującym radaru. Zbudowali system do polowania na lwy, nie mając pojęcia, że węże są już w namiocie. Na pokładzie A R pięćset dwa operator S czterysta Siergiej wykonuje swoją pracę. Dwa wielomilionowe pociski wyskakują z wyrzutni, z rykiem, lecąc w kierunku dwóch dronów wabików. Dla ukraińskiego operatora w Ori to sukces, ale w tym miejscu plan niemal się posypał. Kasuka to prawdziwa bestia, a jej potężna moc zaczyna zakłócać obraz z wabików dronów, powodując migotanie i zniekształcenia. A Rosjanie nie polegają tylko na jednym systemie. Dron Orlon dziesięć krążący wysoko nad miastem potwierdził kontakt za pomocą własnej kamery. Operator S czterysta otrzymuje rozkaz obniżenia radarowego profilu poszukiwań, aby przeskanować wysokość, na której ukrywa się prawdziwy rój szturmowy. Na ekranie operatora Worisiw widać moment, w którym jego tętno gwałtownie wzrasta. Wiązka poszukiwawcza S czterysta cyfrowa kosa zaczyna omiatać niebezpiecznie blisko jego ukrytego roju. Ale to jest moment, w którym pięcioosobowa drużyna duchów w Anerhadarze pokazuje swojego asa. O pięć dwa i czterdzieści sekundzie, gdy rosyjskie rakiety się zbliżają, jeden z nich włącza przełącznik w nieznanej czarnej skrzynce. To urządzenie walki elektronicznej krótkiego zasięgu.
Nie próbuje ono blokować sygnału Kasuki. Naśladuje i zniekształca je, tworząc małą lokalną bańkę czystego elektronicznego bełkotu. To jak próba poważnej rozmowy obok faceta, który wrzeszczy do ciebie bezsensowne słowa. Po prostu się poddajesz. Rosyjski operator radaru, już skupiony na wabikach, teraz działa na oślep. Kilka sekund później jego rakiety trafiają w cel. Dwa drony wabiki znikają w rosyjskiej sieci dowodzenia. To zwycięstwo. Dwa zestrzelenia potwierdzone. Siergiej donosi, że właśnie wydał miliony na zabicie dwóch pozorantów za osiemset dolarów i nie ma pojęcia, że siedmiu prawdziwych zabójców właśnie przemknęło się obok stanowiska ochrony i teraz zmierza w stronę biura prezesa. O pięć trzy siedem pozostałych dronów K H S siedem znajduje się w obrębie ostatniego obszaru, a krew rosyjskiego dowódcy Siergieja zamienia się w lód. Zdaje sobie sprawę, że tor lotu drona prowadzi bezpośrednio między jego pozycjami obronnymi a masywnymi sylwetkami budynków osłonowych reaktora. To już nie jest zwykły atak. To sytuacja zakładnika, w której zakładnikiem jest potencjalna katastrofa nuklearna. Rozwiązania ogniowe muszą być wolne od wszelkich wrażliwych struktur. Krzyczy do słuchawek, a jego głos jest napięty nowym rodzajem przerażenia. Nie może po prostu zasypać nieba parą. Każdy przypadkowy pocisk może wywołać międzynarodowy incydent. Wieżyczki pancerów gorączkowo obracają komputery, próbując znaleźć idealny kąt strzału. Pilot śmigłowca bojowego M I dwadzieścia osiem. Hawok własną ręką spocony ostrożnie ustawia działo tak, by odleciało od instalacji, zanim strzeli. To wahanie, ta ułamkowa sekunda wymuszonej ostrożności to jedyne okno, jakiego potrzebują Ukraińcy. Ale Rosjanie to profesjonaliści. Pancernik namierza cel i zestrzeliwuje drona serią odłamków. Maj dwadzieścia osiem zmienia kąt strzału i niszczy kolejnego drona za pomocą działa. Drugi pancernik strzela kontrolowaną serią, niszcząc dwa kolejne. Cztery kolejne drony znikają w ciągu kilku sekund. Ukraiński operator w O R A F z przerażeniem obserwuje, jak jego rój szturmowy jest metodycznie rozbrajany. Cztery, pięć, a potem sześć jego dronów zamigotało i zanikło. Rosyjska obrona, choć ograniczona, jest brutalnie skuteczna. Ale jeden z nich się przedarł. Z piekła smug i odłamków wyłania się pojedynczy dron niczym mściwy duch. Jego operator, ostatni wciąż w walce, wykorzystał chaos, a nawet zniszczenie swoich towarzyszy jako tarczę. Lecąc odważnie i nieprzewidywalnie utrzymuje się w precyzyjnie określonych strefach zagrożenia, gdzie strzelcy nie mogliby zaryzykować strzału.
Operator widzi teraz zapierający dech w piersiach podmuch betonu. Jego celem nie jest jakiś duży otwór wentylacyjny na dachu. To niepozorna kratka wentylacyjna na trzecim piętrze centrum szkoleniowego. Ciemny kwadrat metalu nie większy niż pudełko po pizzy. To wejście chirurgiczne, dziurka od klucza, która gwarantuje brak strat ubocznych. Serce wali mu jak młotem, ale ręce ma jak u chirurga. Chodzi o nawlekanie igły z prędkością sto trzydzieści kilometrów. Na ekranie miga mała ikonka. Głowica bojowa uzbrojona. W słuchawkach słychać ciche, cyfrowe kliknięcie. Wchodząc do środka szepcze, gdy dron zanurza się w ciemnym, wąskim otworze wentylacyjnym. Obraz z kamery jest teraz klaustrofobicznym rozmyciem metalowych kanałów. Jest w środku. Dla Siergieja obserwującego ekrany radarów ostatni cel właśnie zniknął. Wypuszcza oddech, wierząc, że wygrał. Nie ma pojęcia, że pojedyncza śmiertelna kula jest już w domu. Dla ukraińskiego operatora świat jest teraz klaustrofobiczną, szybko poruszającą się plamą blachy. Porusza się po omacku, kierując się wyłącznie trójwymiarowym planem budynku, który wyrył się w jego pamięci po miesiącach nauki. Liczy zakręty w lewo, w prawo, a potem krótki pionowy podjazd. Jego celem nie jest samo pomieszczenie. To główny przewód zasilający i szafy serwerowe symulatora reaktora wartego pięćdziesiąt milionów dolarów. W pięć trzy i czterdzieści trzy sekundzie widzi szereg buczących urządzeń elektronicznych. Dokonuje ostatniej niewielkiej korekty i przesuwa drążek do przodu. Obraz z kamery F P V rozpływa się, zmieniając w ekran czystego białego szumu. W słuchawkach słychać ostatni satysfakcjonujący trzask. Operator mówi spokojnym, profesjonalnym głosem. Zapłon wtórny potwierdzony. Cel jest ciemny. Na zewnątrz rosyjscy strażnicy nie widzą prawie nic. Z otworu wentylacyjnego na trzecim piętrze wydobywa się kłębek czarnego dymu. Światła w centrum szkoleniowym migoczą raz drugi, a potem całkowicie gasną. Nie słychać ogromnej kuli ognia, nie słychać ogłuszającego ryku, zapada jedynie nagła, niepokojąca cisza. Dla Siergieja to najstraszniejsza cisza w jego życiu. A oto fizyka tego perfekcyjnie zorganizowanego zamachu. Ładunek kumulacyjny o wadze jeden przecinek pięć kilogramów nie działał jak bomba, działał jak skalpel plazmowy. Strumień stopionej miedzi poruszający się z prędkością ponad siedem tysięcy sześćset metrów na sekundę przeciął dwadzieścia pięć centymetrową żelbetową ścianę za serwerami, jakby była to płyta gipsowo-kartonowa. Następnie odparował główne szafy serwerowe i przerwał główną magistralę zasilającą budynku.
Strategiczne konsekwencje były natychmiastowe i niszczycielskie. Centrum szkoleniowe warte pięćdziesiąt milionów dolarów, jedyne tego typu na okupowanym terytorium, zostało zniszczone w osiemdziesiąt procent. Rosyjskie media państwowe milczały. Jak mogli to wyjaśnić? Oficjalne szacunki mówią, że jego odbudowa zajmie im osiemnaście miesięcy i pochłonie ponad sześćdziesiąt milionów dolarów. osiemnaście miesięcy, podczas których nie mogą szkolić ani certyfikować nowych operatorów do obsługi sześciu reaktorów W W R dziesięć tysięcy. Fizycznie są w posiadaniu elektrowni, ale Ukraina właśnie przejęła kontrolę nad jej przyszłością operacyjną. Oto więc pytanie do ciebie. Czy zrobiłbyś to zdjęcie, wiedząc, że latasz dronem za czterysta dolarów, zaledwie trzysta metrów od reaktora jądrowego, a los kontynentu może zależeć od twoich umiejętności? Daj znać w komentarzach. Ostatecznie za cenę używanego samochodu Ukraina wykonała strategiczny szachmat. Udowodnili, że w nowoczesnej wojnie nie jest potrzebna armia warta miliardy dolarów, aby pokonać supermocarstwo. Potrzebujesz tylko sprytniejszego planu garści tanich dronów i odwagi jednego operatora, by wykonać jedną idealną misję. Jeśli podobało Ci się oglądanie, jak warta miliardy dolarów forteca zostaje przechytrzona przez drona zbudowanego w garażu, zrób nam przysługę i wciśnij przycisk Lubię to. Udostępnij ten film każdemu, kto potrzebuje lekcji na temat wojny asymetrycznej, albo po prostu lubi oglądać, jak łobuz dostaje krwotok z nosa. Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwonek powiadomień, aby być pierwszym, który dowie się, kiedy rosyjski generał następnym razem będzie miał bardzo, bardzo zły dzień.